Cześć kochani, witam Was w Daily Vlogu, dzień numer 5. Mamy 6 rano. Tomasz pojechał do pracy. Ja mam jeszcze ze sobą czwórkę dzieci. Basia miała wczoraj opóźniony lot, więc Zosia została jeszcze na jedną noc. I dzisiaj to będzie urwanie głowy. Dopijam kawę, mamy 6 rano i zabieram się za przygotowanie śniadania i dokończenia robienia śniadaniówki dla dzieciaków. Tomasz wczoraj upiekł ciasto, więc dziś zapakuję dzieciakom po kawałku do szkoły. Szykuję ciasteczka z ciasta francuskiego. Za oknem słyszę lisa.
Jesteśmy już w drodze. Wstąpiłam na chwilę do sklepu. Do wycieczki kupiłam na wycieczki jakieś musiki dla Wandzi, też paluszki i po bułeczce jeszcze dodatkowo, żeby tutaj na pewno każdy miał się czym najeść. A zobaczcie tutaj, o, koce, poduchy, wszystko. Dziewczyny się bawiły. Czekaj, coś mi pipczy. Kto nie ma pasów zapiętych?
Ja mam.
Zosia?
Ma.
No to wszystkie macie, to czego mi pipka? Często tak mi pipka w tym samochodzie.
Cool.
Kurde, no ale patrzcie, co za samochód. Pokazuje, że odpięte pasy, a wszystkie są zapięte. I o co chodzi? No grat stary. Tutaj zaraz mam się gdzie zatrzymać, bo jest pobocze większe. Proszę was bardzo
Że tak naciska mocno, ona nie się opiera.
o zachowanie spokoju. Patrzcie, co się dzieje na ulicy. Chodzą piesi, jeżdżą samochody. I czy wy byście chciał, żebym ja taką babcię przejechała, bo wy się kłócicie i muszę na was zwracać uwagę, a nie na drogę jak jadę?
No, to stoi.
Bo muszę wasze pasy posprawdzać. Od nowa pozapinać wszystkie. Czekaj, bo coś jedzie. Dobra.
O, to pani od mojej szkoły jechała.
Pokaż, Zosia, swój pas. No wpięty. Jeszcze raz wepniemy. Jeszcze ty, pokaż. Może ty masz wpięte w te... Nie, no dobrze masz wpięte. A jeszcze ten środkowy dla po prostu bezpieczeństwa zapnę, żeby nic nie pipkało, bo szału dostanę. Dobra.
No wiesz.
Czekajcie, no jeszcze nie odpaliłam silnika. Jak odpalę silnik, to zobaczymy, czy będzie pipkać, czy nie będzie pipkać. Mam nadzieję, że nie. I co, pipka? Nie no, trzeba było pasy jeszcze raz pozapinać. Stary samochód może coś nie zatrybił po prostu.
No albo to...
Idę odprowadzić dziewczynę do szkoły, bo jadą ze szkołą muzyczną na chyba jakiś koncert.
Czy ja właśnie kupiłam sobie obiad na śniadanie? Tak. Czy jestem bardzo głodna? Tak. Czy pachniało mi przepięknie po drodze, jak wracałam ze szkoły, jak szłam do szkoły, żeby odprowadzić dzieciaki? Tak. Czy nie jadłam wiele, wiele godzin, kilkanaście godzin? Tak. Więc dzisiaj dzień zaczynam od czego? Od obiadu z kawką.
Marchewka na słodko, sałatka pekińska, tutaj chyba kasza jakaś, na pewno to nie ryż i kurczak zawijany chyba z warzywami jakimiś. Zjem sobie pół, a drugie pół zostawię na obiad.
Jestem najedzona, kawa wypita, jestem zwarta i gotowa do pracy, rachunki popłacone. I tak Wam powiem czasami, że po takich porannych kłótniach i nieporozumieniach, jakichś tam nerwach, tak mnie to wysysa. Po prostu, wiecie, z uśmiechu, z radości, z energii. Ale teraz dziś jak odprowadziłam dziewczynki, jak już tam stałam z nimi, to tak już zaczęłam tęsknić, tak się martwić, żeby one się tam nigdzie mi nie zgubiły, żeby wróciły całe i zdrowe. Ech, no i tak to jest, jak to w rodzinie. Raz lepiej, raz gorzej. Bywają sprzeczki i nieporozumienia. Mam bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich, którzy czekali na spódnicę. Czerwona, piękna Maria, len plus wiskoza, pojawiła się ponownie na stronie w niewielu sztukach, bo część zostaje tutaj właśnie na sklepie, na otwarcie. I też Krystyna jest w ta czarna w przepiękne kwiaty. I ich jest troszeczkę więcej, ale planuję zrobić na te czerwone przedsprzedaż. Te czarne nie wiem, czy się jeszcze pojawią. Co myślicie? Chcielibyście jeszcze te czarne? Nadal pakuję swoje zamówienia i chyba nie zdążę pojechać na zakupy. Chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć, dlaczego to wszystko tak wygląda. Pakowanie tych zamówień, dlaczego to jest takie ważne dla mnie i dla Basi również, aby to tak ładnie wyglądało.
Bo to ma być coś wyjątkowego. To nie ma być jak zwykła, wiecie, jak zwykła sieciówka, gdzie po prostu wysyła się wszystko tylko w zwykłej folii. Tylko ktoś po otrzymaniu tej paczki ma poczuć się wyjątkowy. Wyjątkowo. Dlatego to wszystko jest tak pięknie oprawione, bo dla mnie, nie mówię, że dla każdego tak musi być, ale dla mnie to jest coś bardzo wyjątkowego. I stąd ta piękna oprawa. I po prostu każda z tych rzeczy wygląda jak prezent. I wyobraźcie sobie, czekajcie, to była transakcja, płatność, przelew. Zamawiacie, nie wiem, prezent na święta. I ten prezent już jest gotowy, pięknie zapakowany. Nie trzeba dokupywać żadnych dodatkowych ozdób, kokardek, dosłownie niczego. Nawet żadnej folii ozdobnej, bo to już jest po prostu takie piękne, przynajmniej dla mnie. Oczywiście ze mną nie każdy musi się zgadzać. Mamy prawo mieć odmienne zdanie. O, piękna folia. Jeszcze naklejeczka. Ja też myślę, żeby sobie kupić taką drukarkę do etykiet. Myślałam, że pokażę Wam różnicę pomiędzy naszymi gumkami a takimi zwykłymi ze sklepu. Tą gumkę kupiłam kilka lat temu. No i zobaczcie, jak ona wygląda. I jak ona prezentuje się na tle naszych gumek. No jak to zawiążemy na włosach, to po prostu będzie tylko, o, tak to wyglądać, kawałek materiału. Ale już jeżeli tą gumkę zawiążecie na włosach, no to już będzie wyglądać przepięknie. Ta gumka jest bardzo bogata. To jest S-ka i to jest nowa formuła S-ki, ponieważ jest tutaj jeszcze więcej materiału niż do tej pory było. Mamy M-kę i mamy XXL-kę i panie z bardzo długimi włosami bardzo sobie je chwalą i często dostajemy wiadomości, że żadne gumki tak nie trzymają włosów jak nasze.
Godzina mojego wyjścia, więc wszystko sobie odłączam z prądu, żeby nic się tutaj po prostu nie wydarzyło. Zawsze wszystko wyłączam z prądu dla czystego sumienia. Moja stylówka dzisiaj chyba nie stylówkuje.
Trochę śmiesznie to wygląda, co? <laughs> Przy Olości ten dół. Dziewczyny odebrane, jedziemy po zakupy. Zakupy zrobione. I teraz co? Jedziemy do domu. Uwaga. Jedynka, wszystko git.
Jak chcesz?
Czy uda mi się tak zakręcić, jak myślicie na raz?
No, twój wygląda ładnie.
Nie.
I honorowy też wygląda ładnie. Albo jak mój wygląda, jak chcesz. Udałoby ci się. Tylko jakbyś zrobiła takie coś.
Dobra. I to jest ta górka, której ja tak bardzo nie lubiłam, bo tyle razy mi tutaj zgasł samochód. Ona jest z pozoru...
Bardzo.
Nie, nie, nie próbuję, bo jedzie ciężarówka i jeszcze mi zgasł. Nie, bo się zestresowałam, że ciężarówka jedzie. I czy zdążę, czy nie zdążę. Dobra. Ale ja muszę tutaj tędy jeździć, żeby pokonać swój strach przed tą górką.
Jedź, jedź, jedź.
Jadę. Bo lęk jest po to, żeby go pokonywać.
Mama, ja na przykład miałam lęk wysokości na tej wieży.
Tak? Ja nie.
Jaka?
Lęki, no można, no nie zawsze da się lęk pokonać, ale ja swoje lęki lubię bardzo pokonywać. Więc jeżeli mam do wyboru prostą drogę albo coś takiego, co mnie stresuje, no to ja...
O, pani moja od tej.
Usiądź prosto, proszę.
Ale mama to była moja pani od polskiego.
A widzisz? To ja wybieram zawsze to, co mnie stresuje, żeby ten stres i strach pokonać.
Ja.
I tyle. Jesteśmy w domu, czas wszystko rozpakować, najeść się. Bałagan dnia codziennego. Powiem Wam szczerze, że ja tak się wczoraj cieszyłam. Ogólnie na weekend się cieszyłam, że posprzątam i w poniedziałek zacznę z porządkiem. Ale ten porządek chyba nigdy nie nastąpi, bo często jest tak, że ja posprzątam, a za 2 godziny znowu jest to samo. Więc w naszym domu porządek będzie chyba dopiero wtedy, gdy dzieci się z niego wyprowadzą. Chyba dopiero wtedy. Co? Bo jak dzieci będą duże. No przecież o co ci chodzi? Nic złego nie powiedziałam. Awokado! Kto lubi awokado?
Ja.
A kanapki z awokado kto?
Ja.
Ja też lubię awokado.
Mama, patrz.
Kupiłam sobie kaszkę.
No, a jaką kaszkę?
Kaszka ryżowa malina. Ja tak lubię te kaszki. Dawno jadłam.
Ja też lubię.
Dodaj mleko, bo jest bez mleka. Właśnie, ja sobie dodam mleko roślinne do niego. Mleka nie mogę. I co? Wandzi ulubione przysmaki. Wzięłam sobie też białko wegańskie, bo będzie mi teraz brakować jakiegoś tam białka, wiecie, zanim
Jest
znowu się wprawię po prostu w tą dietę, to mam tutaj białko waniliowe.
pierogi. Czekolada.
Żeby jak gubię wagę, nie gubić po prostu tej wagi z mięśni. Więc musi być to białko. I figi były po złotówce, więc wzięłam 10. To tak pięknie je. Kotek się myje, Wandzie je. Powiem szczerze, że ja nie mam siły tego sprzątać. Ale muszę. I to wszystko zadziało się od wczorajszego wieczoru. Zobaczcie, jakie Tomek wspaniałe galaretki porobił.
To moja.
Piękne i pewnie smaczne. I to pewnie malinki z ogródka.
Daj, daj.
Właśnie sobie zdałam sprawę, że jest godzina za 15 16, a ja jadłam tylko śniadanie. I tej drugiej połówki jedzonka nie zjadłam w pracy. Nie zdążyłam. I było tyle mam na głowie, że po prostu nie czuję głodu. Ale muszę coś zjeść, bo przecież tak nie można funkcjonować. Jeszcze się czegoś nabawię od tego.
Po co mi to?
Go, Rup, Chet, Hat, Go, Gia!
Bo ja ją polubiłam.
No ale tu nie ma tych.